Dzień dobry, ja się nazywam Bartek Szczęsny i jestem na strzelnicy z...
Byrą Tomaszem.
który ma wysoką kulturę techniczną oraz narzędzia. Dlatego to Bra Tomasz dzisiaj pokaże Państwu, jak wymienić wszystkie sprężyny z zestawu sprężyn do Shadow dwa od Miroslava Zapletala. Zapraszamy. Zaczynamy, mamy fabryczną Shadowkę tylko z założonym kolimatorem i pan Tomasz prezentuje.
Wymianę sprężyn zaczniemy w kolejności od najłatwiejszej do najtrudniejszej. Zaczniemy od sprężyny powrotnej, która jest najłatwiejsza w wymianie. Pierwsze co, tradycyjnie sprawdzamy stan załadowania broni. Broń jest pusta, w kierunku bezpiecznym, w kierunku głównego kulochwytu oddajemy <laughs> strzał.
Piu!
No i tak jak przy, to przy C Z bywa tradycyjnie, najpierw znaczniki na zamku i szkielecie ze sobą równamy, potem pistolet zabezpieczamy, a potem wybijamy przy użyciu dowolnego narzędzia, nawet magazynek do Glocka świetnie się sprawdza, wybijamy slide stop.
Bo każdy posiadacz C Z ma też magazynek do Glocka.
Oczywiście, no jak inaczej. E, zwalniamy bezpiecznik, ściągamy zamek. Po rozłożeniu pistoletu, tak jak zresztą robilibyśmy do czyszczenia, naciskamy na żerdź sprężyny powrotnej, zdejmujemy seryjną sprężynę, zakładamy sprężynę od pana Mirka. Pilnujemy, by trafić żerdzią w wycięcie w szkielecie, w zamku, przepraszam, i gotowe. To była wymiana pierwszej sprężyny.
Wprawne oko zauważy zmianę kadru, a kamera postanowiła się skończyć, więc jedziemy z drugiej. Proszę bardzo.
W drugiej kolejności wymieniamy sprężynę iglicy. Jak wymienić sprężynę iglicy? Bardzo prosto, musimy pozbyć się iglicy. Jak się pozbywamy iglicy z zamka? Naciskamy na iglicę a pinem, wybijakiem, czymkolwiek o średnicy mniejszej niż sama iglica i po wciśnięciu iglicy w głąb kanału iglicznego delikatnie przesuwamy płytkę mocującą czy płytkę oporową w dół. Trzymamy tu palcem, żeby iglica nie wyskoczyła nam za wysoko. Zdejmujemy płytkę, odkładamy i iglica wraz ze sprężyną pięknie nam wypada. Sprężynę seryjną odkładamy. Bierzemy sprężynę pana Mirka, zakładamy sprężynę pana Mirka, wsuwamy iglicę do kanału iglicznego i odwracamy kolejność, to znaczy najpierw wciskamy e, pinem, wybijakiem, czymkolwiek, a następnie zakładamy naszą płytkę oporową iglicy i właśnie dokonaliśmy wymiany sprężyny iglicy.
Jedziemy z wymianą trzeciej sprężyny. Co to będzie?
Trzecia sprężyna, którą dzisiaj wymienimy, to sprężyna kurka, zwana też sprężyną główną. Mamy sprężynę od pana Mirka. Jak się za to zabrać? Po pierwsze, musimy koniecznie odkręcić okładziny.
No dobra, i co my tu widzimy? Widzimy, że ta sprężyna jest tam.
Tam.
Tam, tam głęboko, tutaj. O, o, o.
Tam widzimy. Mhm.
Jak się do niej dobrać? Musimy, żeby do niej się dobrać i żeby ją wymienić, musimy wybić dwa piny. Pin, który widzimy tutaj i pin, który widzimy tutaj.
Mhm.
One są różnej średnicy, ale jeżeli, jeżeli wybijak wchodzi w tą, to również z tą sobie średnicą poradzi.
Mhm.
Jak to robimy? Opieramy pistolet o, najłatwiej będzie stół,
Dobra, ale tutaj tą dolną krawędzią mu tam się wciska.
dolną krawędzią.
Mhm.
Tak. Naciskamy w tym miejscu, mocno zaparte i zostawiamy na początek wybijak. To jest nasz pin, który wyszedł. Pin sobie odkładamy w tak zwane bezpieczne miejsce. Tutaj i teraz powoli, cały czas opierając pistolet o stół, delikatnie to wysuwamy. A następnie biorę, niestety ten jest za duży, biorę sobie trochę mniejszej średnicy wybijak i wybijam pin, który widzimy tutaj.
Mhm.
Teraz, gdy pozbyłem się tego pinu, wyjdzie nam ten element. Odkładamy go na bok i powoli podnosimy pistolet. Naszym oczom ukazuje się seryjna sprężyna kurka, seryjna sprężyna główna. Mocujemy oczywiście w odwrotnej kolejności, czyli najpierw przez ten otwór wsuwamy sprężynę od pana Mirka, następnie wsuwamy jej blokadę sprężyny, czy też zabezpieczenie i jedziemy tą samą metodą. Teraz bardzo ważne, to wycięcie powinno, powinno być skierowane w takim kierunku, w jakim normalnie mielibyśmy tutaj skierowaną lufę, gdyby ona, gdyby zamek był założony na pistolet.
Wojna.
Dociskamy, bierzemy nasz pin z bezpiecznego miejsca i wsuwamy.
Czyli zaczynamy odwrotnie od dolnego pina.
Zaczynamy od dolnego, od dolnego, choć nie ma to wielkiego znaczenia.
Pinu, pina, pinu.
Czasem może być sytuacja, w której nie do końca dobrze ustawi nam się ta blokada, ale już dzięki sile perswazji udało się to ustawić i tą sprężynę mamy, więc teraz zakładamy jeszcze zakładamy jeszcze tą blaszkę, która jest zwana różnie, więc niech będę, nie będę w żaden sposób jej nie będę w żaden sposób po polsku jej nazywał, bo potem dostanę opierdol w komentarzach, że nie znam się na języku polskim i że mój techniczny polski jest do niczego.
Wysuń się tutaj na, na białe, żebyśmy lepiej widzieli. O. Jest to blaszka. <laughs> Jesteś. Dobra.
Tym sposobem wymieniliśmy sprężynę kurka.
Czyli jeszcze zakładamy okładziny i po wszystkim.
Wymieniamy, panie Tomku, co?
Wymieniamy sprężynę spustu, czyli najtrudniejszy element do wymiany, chociaż wcale nie trudny. Sprężyna spustu w pistolecie znajduje się tutaj. Wkładamy pistolet na blok rusznikarski albo na rolkę taśmy. Przy użyciu wybijaka wybijamy pin, który znajduje się ponad spustem. I zostawiamy wybijak.
Mhm. Przez sprężynę przechodzi.
Tu wypadł nam, tak, wypadł nam, wypadł nam pin.
Pin.
Zostawiamy go sobie w bloku. Teraz bardzo powoli wysuwamy.
Mhm.
Tylko do momentu, gdy sprężyna się nam poluzuje. Nie wysu... O, no i zrobiłem to teraz.
Czego nie robimy?
Nie, zrobiłem to, czego nie robimy.
No dobra, a tak się stało, to co robimy? Jak to poprawić?
Jak to się stało, to potrzebujemy teraz z powrotem e, naszym wybijakiem złapać część spustu, a żeby to zrobić, część języka spustowego, żeby to zrobić, musimy czymkolwiek sobie na, tą, na, tą, na ten spust delikatnie od góry nacisnąć i już, już jesteśmy.
Mhm. I wskoczył tam, widzę. Mhm. Dobra.
Wskoczyło elegancko, tak? No i teraz, o, no, nawet z pensety potrafi to wylecieć.
Jedziemy.
Kluczowym jest e, takie ułożenie sprężyny, najpierw w pensecie czy w rękach, czyli tutaj do góry tym bardziej e, wystającym, dłuższym wąsem, tak?
Dłuższym wąsem.
I teraz tym krótszym wąsem musimy w to miejsce, dokładnie tu musimy e, wycelować krótszym, a w to wycięcie w szkielecie musimy wstawić dłuższy wąs.
Mhm. Dłuższym. No to próbujemy.
Zaczynamy od tego krótszego, będzie nam troszeczkę łatwiej. Okej, chodź tu dziadu.
No nie jest to łatwa operacja.
Nie jest to łatwe dla, ze względu na właśnie słaby dostęp.
A few moments later.
Nie wszystko udało nam się zarejestrować, ale e, technika polega na tym, aby najpierw ten krótszy wąs włożyć w to miejsce, czyli pod język spustowy, następnie napierając od niego czymkolwiek z tego kierunku, drugą ręką bądź trzecią ręką, jeżeli macie kolegę, przy użyciu na przykład pensety, podnieść ten dłuższy wąs tak, żeby wszedł w to wycięcie, następnie dopychamy tą sprężynę w dół, tak żeby e, nasz wybijak przeszedł na wylot i e, złapał e, tą sprężynę w tym miejscu.
Proste? Proste.
Proste w teorii, w praktyce różnie. No i teraz co? Skoro mamy wybijak e, włożony, no to musimy go zastąpić pinem. Robimy to bardzo powoli, wsuwając pin, równocześnie wysuwając wybijak, powoli tak, żeby nam się to nie pogubiło. To znaczy, żeby nic nam nie odleciało.
To byłby najgorszy moment, jakby po tym wszystkim teraz pin postanowił.
Pin postanowił odlecieć, czy też sprężyna postanowiła odlecieć. Musimy tutaj wszystko zgrać i wycelować.
Ok, możemy sobie użyć młoteczka. Nie bez przyczyny ten pin z tej strony ma taki, można powiedzieć, kielich czy takie rozklepanie. Co to daje? To daje to, że ten pin nie wchodzi zbyt głęboko i powoduje, że dzięki temu ten pin nie lata nam w tej we w te, a, co <laughs> spowodowałoby utratę spustu. Jak to zrobić po tym, jak już wybiliśmy ten pin, żeby on właśnie tak, e, e, tak wyglądał, żeby został tak rozbity? To bardzo proste. Wykorzystując ten blok i z mojej magicznej torby narzędziowej urządzenie o nazwie punktak. Wkładamy sobie punktak w jedno z miejsc bloku. Tą stroną, którą chcemy, e, którą chcemy rozklepać, przykładamy do punktaka. Z drugiej strony bierzemy zwykły płaski rozbijak, wybijak i kilka razy uderzamy.
Więc jeszcze zobaczymy sobie, jak pazur wyciągu wyciągnąć i jego sprężynę zmienić.
Pazur wyciąg. Bardzo prosto. Znajdujemy tutaj pin. Widać go też od spodu, odpowiedzialny za trzymanie pazura. Wkładamy odpowiedniej średnicy wybijak, łapiemy za młotek
Jeps, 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 jeps.
i też nie wyjmujemy tego wybijaka na początku. Wypadł nam pięknie pin. I teraz przytrzymując tutaj pazur wyciągu, tak żeby nam nie odleciał razem z tą sprężyną, powoli wysuwamy nasz wybijak i powoli odpuszczamy. W tym sposobem wyjęliśmy pazur i dostaliśmy się do sprężyny pazura wyciągu.
Mhm. Bierzemy od pana Mirosława sprężynę.
Bierzemy od Sprężynę musimy umieścić w miejscu na to przeznaczonym przez fabrykę.
Hyc!
Widać tutaj takie okrągłe wycięcie.
Mhm.
W tym miejscu umieszczamy sprężynę. I ona sobie tutaj będzie spokojnie czekać na nasze dalsze ruchy. Bierzemy pazur wyciągu, orientujemy go prawidłowo, czyli tym wycięciem, e, czyli w zasadzie pazurem do dołu. Naciskamy, odwracamy pistolet. I teraz patrzymy na to miejsce, gdzie e, wchodzi pin. Musimy zobaczyć, czy dostatecznie mocno docisnęliśmy już e, nasz pazur wyciągu, tak by były zgrane otwory w zamku z otworem w pazurze. Po zgr- tak, po zgraniu otworów cały czas tu naciskamy.
Wszystko.
Wbijamy sobie delikatnie nasz pin. Dobijamy go tak, żeby był równo z powierzchnią tutaj wewnątrz zamka. I operacja zakończyła się sukcesem. Pacjent przeżył.
Czyli mamy wszystkie pięć sprężyn zmienione. Składamy pistolet. I mamy pięknie działającą C Z na sprężynach od pana Mirka. Petarda. Dzięki, panie Tomku.
Proszę.